Tu są szczury, Sława. tu są szczury, Sławo. Co się dzieje? Śniły mi się szczury, już dobrze. Szeptunka. W życie Tetiany było poukładane. Miała dobrą pracę i od 18 lat tworzyli z ukochanym dobre małżeństwo. Para miała też długo wyczekiwanego syna. Jednak od kilku tygodni prawie nie spała przez ten sam sen, w którym widziała szczury. Potrzebowała pomocy i dlatego przyjechała do szeptunki. Nie wysypiam się, te sny mnie męczą. Widzę, że co noc śnią ci się szczury. Tak, biegają po łóżku, ochyda. Szczury na łóżku we śnie oznaczają, że dawna tajemnica rodzinna przyniesie ci łzy i smutek. Ze Sławą o wszystkim sobie mówimy, o jaką tajemnicę chodzi, kto może coś ukrywać. Radzę ci, żebyś zapytała bliskich o kłamstwo. Dopóki nie poznasz prawdy, tobie i twojej rodzinie grożą kłopoty. Słowa szeptunki przestraszyły Tetianę, więc postanowiła spytać męża, czy czegoś przed nią nie ukrywa. Było w życiu coś, czego bardzo się wstydziłeś? A to, w życiu coś dużo było. Wstydziłem? No, ja w trzeciej klasie ukradłem lody. Było mi wstyd, że zaniosłem do sklepu kieszonkowe. A w dorosłym życiu? Dzięki rodzicom pamiętam każdą wstydliwą sytuację ze szkoły. Nie dokuczałem, nie kradłem, nie kłamałem. Czemu pytasz? Odwiozłam kiryła do przedszkola i się przebrałam. Zaraz posprzątam. Dziękuję, oksano. To ciężkie, pomogę ci. Ja Od dzieciństwa sama robię takie rzeczy. Nikt ci nigdy nie pomagał? Wychowywałam się bez ojca, więc przywykłam. Zapomniałam wiaderka. Słuchaj, ja nie spodziewałam się, że przez internet znajdziemy taką nianię. Na razie pracuje no, dwa miesiące. Panis, Poczekaj panis. z zachwytem. Pożyjemy, zobaczymy. Nie bądź pesymistą. Zawozi i odbiera Kiryła z przedszkola i zaproponowała, że posprząta, kiedy małego nie ma. Tak, Musimy uciekać. Chodź, spóźnimy się. Tatiana chciała szybko odkryć rodzinną tajemnicę, dlatego zaprosiła na weekend swoją mamę Antoninę. No i co? Jak sobie beze mnie radzicie? Nie umarliście z głodu? Chcesz ciasteczko? Mogę, mamo? No ty Nie pytaj, tylko jedz. Mama takich nie zrobi. A, Narysuj coś dla babci, synku. Niemożliwe. Sława w końcu naprawił kran. Nie minęło nawet pół roku przeszło i pół roku mam. Hydraulik go naprawił. Oczywiście, że hydraulik nie macie na co wydawać pieniędzy. I dlaczego nie zajmujesz się dzieckiem? Mogłaś mnie poprosić, a nie płacić obcej dziewczynie mamo nie mamuj mi mówię prawdę. A Chodź tu i powiedz mi, dlaczego mnie zaprosiłaś. Zazwyczaj muszę się wpraszać, bo sława kręci nosem. Sława cię lubi. Nie opowiadaj bajek, nie umiesz kłamać. No Dobrze. Co? Byłam u szeptunki. Powiedziała mi, że w rodzinie jest wielka tajemnica i że wszystkim będzie źle, jeśli jej nie poznam. Pomyślałam, że. Czemu od razu ja? Spytaj sławę. Na pewno coś ukrywa. Zapytałam. Szeptunka powiedziała, że mnie i Kiryłowi też coś grozi. Widzę, że o czymś mi nie mówisz, mamo. Mam. Dawno chciałam ci powiedzieć, ale nie wiedziałam jak. Ale jeśli Kiryłowi coś grozi, czy to przez to, mamo, twój tata, Sasha, nie jest twoim biologicznym ojcem? Jak? Jak to, mamo? Mówisz mi to, kiedy mam 40 lat? Bałam się, że jak ci powiem, to od razu zaczniemy ryczeć i dlatego ci nie mówiłam. Twój biologiczny ojciec miał na imię Oweksi. Zmarł, gdy byłam w ciąży. Tata wie? Zawsze byłaś dla niego jak rodzona. Przepraszam, że nie powiedziałam ci wcześniej, córeczko. Mam, ja tak lubię. Kocham cię. Tak. Tatę też kocham. Wiem. Toż dnia Tetiana poszła z mamą na grupę Eksija, biologicznego taty kobiety. Miała nadzieję, że koszmary wreszcie przestaną ją męczyć. Jednak tej nocy Tetianie znowu przyśniły się szczury. Co się dzieje? Mam tego dość. Nie wiedziała, co robić, ale zrozumiała, że nie chodzi o tajemnicę mamy. Następnego dnia pani Antonia wracała do domu. Ale na odchodne podzieliła się z Tetianą podejrzeniami co do sławy. Nie spiesz się. Zamówiłam i opłaciłam taksówkę. Wyrzucasz pieniądze w błoto. Lepiej myśl o Sławie, a nie o mnie. Proszę cię, nie zaczynaj. Wiesz, że nie jestem nim zachwycona. Ale teraz jest jeszcze dziwniejszy. Wcześniej siedział cały czas w domu, a teraz wraca po nocach i chowa swoją teczkę. Żeby Kirył nie zniszczył dokumentów. Wszystko jest dobrze. To dlaczego nawet pod prysznic zabiera ze sobą telefon? Nie zauważyłam. A ja proszę? O tym mówię. Może ma kochankę. Lepiej nadstawiaj uszu. ty Lecę, bo taksometr już się pewnie kręci. Pa, córeczko, kocham cię. Tetiana zaczęła obserwować męża po wyjeździe mamy kilka razy poczuła, że sława pachniał obcymi perfumami. Teraz kobieta zauważyła ślady szminki na jego koszuli. Coś się stało? Wszystko w porządku. Wygląda pani, jakby zobaczyła pani ducha. To koszula Sławy. Pachnie cudzymi perfumami. Myślałam, że to pani zmieniła zapach. W dodatku. Zauważyłam, że ktoś cały czas dzwoni do pani męża. Jest czas dzwonić. Wtedy zawsze wychodzi rozmawiać do innego pokoju. Nie słyszałaś, czy to mężczyzna, czy kobieta? Na pewno kobieta. Może to ktoś z pracy. Proszę go spytać. Chociaż pewnie nie powie prawdy. Tytiana była wściekła na sławę i znowu śniły jej się szczury, które biegły do jej gardła. się do jej Pojechała do szeptunki, bo była pewna, że to mąż jest źródłem zagrożenia. Myślałam, że chodzi o tatę, ale szczury dalej mi się śnią. Teraz myślę, że mąż ma kochankę. Nie zdradza cię. A to? Jakaś kobieta ciągle o nim myśli, ale nie jest jego kochanką. Coś ich łączy. Nie mogę tego dojrzeć. Może romans dopiero się zaczął. Nie chodzi o zdradę. W waszym domu widzę kłamstwo i nieszczęście. Pilnuj syna. Pilnuj. Bądź zawsze obok, bo grozi mu jakieś niebezpieczeństwo. Tetiana myślała, że chodzi o chorobę i zrobiła Kiryłowi pakiet badań. Lekarze zapewniali, że chłopiec jest zdrowy. Kobieta wzięła jednak urlop, aby przez cały czas być z synem. Posprzątałam pokój Kiryła. Mogę już iść? Tak, dziękuję. Ja pierwszy raz od dawna spędzę czas z synem. Tak po prostu dali pani urlop? Trochę marudzili. Prawie dwa lata nie miałam urlopu. Już pierwszego dnia zadzwonili do Tetiany z pracy i poprosili, żeby pilnie przyjechała. Rozumiem. Beze mnie niczego nie znajdziecie. Coś się stało? Wiem, że mówiłam, że jesteś wolna, ale ja rozumiem, że obiecała ale... Nie ma problemu, proszę iść. Nakarmię Kiryła i pójdziemy na spacer, dobrze? Idę do pracy, ale niedługo wrócę. Bądź grzeczny, dobrze? Nie zostawiaj go samego nawet na chwilę, żeby tylko nic mu się nie stało. Będę mieć go na oku. Chodźmy. Nie. nie uważasz, że jesteś na nadopiekuńcza? Nie Co z jutrzejszymi urodzinami? Kupiłam już bilety do parku trampolin A jeśli coś sobie zrobi? Muszę to odwołać Przesadzasz Nie niszcz mu święta Zrobimy mu urodziny w domu A Przyjdź jutro wcześniej, a nie jak zawsze, dobrze? Dobrze. Dobry. Zwolni się z pracy około 15. Podrzucisz mnie? Jasne. Następnego dnia Oksana, Oksana ozdobiła dom, a Tetiana zamówiła tort. Świętowali urodziny Kiryła w rodzinnym gronie. Sława jednak się nie pojawił i w ogóle nie dało się do niego dodzwonić. Witamy cię, my witajemy tebe, z dniem narodzenia się. A tata? A dawajmy Zdmuchniesz świeczkę? Addyn, dwa, trzy. Brawo! tata pewnie kupuje ci prezent. Dajmy tort. Zjedzmy tort. Tata przyjedzie później. Nie chcę bez taty. To może otworzymy prezenty? A co mi kupiłaś? Zaraz ci pokażę. Tetiana i Oksana dłużej nie czekały i zaczęły przyjęcie bez sławy. Otworzyły z prezenty, a ten, przybity nieobecnością taty, usnął. Tetianę oburzyło zachowanie męża i już sprzątała ze stołu, kiedy Sława późnym wieczorem wrócił do domu. Okropny dzień. Kirył że... już śpi? A jak myślisz? Cały, cały myślisz? dzień o Ciebie zasną. pytał i w końcu zasnął. Tanie, tam Musiałem jechać do klientki do Irpienia, były korki. Czekałem na nią godzinę i chciałem wracać do domu, ale zadzwoniła i błagała, żebym poczekał, a później nie odbierała. Jechałem do domu, ale zatrzymała mnie policja. Za szybko pan jechał? Żeby chociaż. Przeszukali, maszyno, Przeszukali auto, prawie rozebrali je na części. Potem przyznali, że otrzymali zgłoszenie, że przewożę kontrabandę. Prześnie. Mogę iść, ja pani Tetiano. Oczywiście, dziękuję. Dziękuję. Jesteś już jak członek naszej rodziny. Nieprawdziwy, ale dziękuję. Po wyjściu Oksany Tetianie puściły nerwy. Nawet oksana nie chce słuchać Twoich farmazonów. Nie kłamie. Nie kłamiesz. Naprawdę. Nie wierzysz mi? Czy wierzę? Chwila. Patrz. Pokażę Ci umowę dla klientki, o której mówiłem. Zaraz. Cudowna ta umowa, przekonująca. Nie wiem, skąd to się wzięło. Mogłeś powiedzieć, że już mnie nie kochasz. Ale nie przyjść na urodziny syna przez kochankę to przesada. Mówię prawdę. Wynoś się. Nie chcę już słuchać twoich kłamstw. Jak to, my? My dzisiaj nas zniszczyłeś. Wracaj skąd przyszedłeś. Tetiana była pewna, że Sława ją zdradził. Nie mogła mu tego wybaczyć, więc wyrzuciła go z domu. Kobieta nie mogła skupić się następnego dnia na pracy. Podczas przerwy obiadowej poszła na spacer. Nagle otrzymała telefon z przedszkola. Pani Tetiano, mówi wychowawczyni Kiryła. Odebrała go już pani? Nie, będę około 18. Dlaczego pani pyta? Zniknął. Był na placu zabaw. Wszyscy go szukamy, ale go nie ma. Zaraz będę. Przestraszona Tetiana pobiegła do przedszkola, gdzie był już Sława. Zabrałeś Kiryła? Chciałeś się zemścić? Nic nie zrobiłem. Też dopiero do mnie zadzwonili. I co teraz? Zadzwoniłem na policję. Znajdziemy go. Poszukiwania były bezowocne. Szukali chłopca dzień i noc, a rano Tetiana pojechała do szeptunki. Proszę mi pomóc, mój syn zaginął. Mówiłam, żebyś go pilnowała i miała go na oku. Zobaczy pani, gdzie jest? Daj jego rzecz. Nie widzę, gdzie jest, ale jest z bliskim człowiekiem. Niemożliwe. Nasi bliscy daleko mieszkają. Wyciągnij tyle, ile dasz radę. Cztery gałązki. Czyli i was jest czworo. Wszyscy blisko siebie. Ja i rył i mąż. Kto jest czwarty? Niedługo się dowiesz. Katiu, przynieś zaklęcie na pojednanie rodziny. Po powrocie do domu, weźmiesz gałązki, zwiążesz je nitką, żeby były obok siebie i powiesz zaklęcie. Potem położysz gałązki obok progu, wtedy wasza rodzina się pojedna. Poznasz prawdę i uratujesz syna. Spiesz się. Tetyana nie domyślała się, o jaką bliską osobę chodzi. Bała się o syna i po powrocie do domu od razu przeprowadziła rytuał. krewny do rodziny. Rozpostarta ciemność musi minąć. Zbierz nas wszystkich w moim domu. Domu mojemu ty wszystkich nas zbary. Tetiana zrobiła wszystko, jak kazała szeptunka i miała nadzieję odzyskać syna. Po kilku minutach ktoś zadzwonił do drzwi. Nie znalazł się. Szukałem cały dzień. Byłem wszędzie. I nic. Twoja kochanka go ukradła. Przysięgam, że nigdy cię nie zdradziłem. Myślisz, że przez wzgląd na syna nie powiedziałbym prawdy? Było między nami tak dobrze, że tego nie zauważyłam. Kochany synku, tak cię kocham. Żyję, Mój kochany, już nigdzie cię nie puszczę. Chce ja mi się spać, dobrać. mamo. Bardzo dziękuję. Gdzie go znalazłaś? ty. Przepraszam. W sensie W jakim sensie? Chce mi się spać. Tak, idź go położyć. Już i tak najadł się stresu. A ty? A ty? Chodźmy do kuchni. kuchni. Tetiana położyła syna i poszła do kuchni, gdzie Sława rozmawiał z Oksaną. Ty podła zołzo! Gdybym mogła! Nie czepia się jej! Ta dziewucha ukradła naszego syna, a ty jej bronisz! Teraz bronię swojej córki. Kogo? Zabrałaś mi to, co najdroższe, mojego tatę. Chciałam zabrać to, co tobie najdroższe, twojego syna. Tylko spokojnie, wszystko ci zaraz wyjaśnię. Spotykałem się z mamą Oksany dwa miesiące, po czym zrozumieliśmy, że się nie kochamy, rozstaliśmy się. Potem Mama wskazała, do niego zadzwoniła i powiedziała, że jest w ciąży. Myślałem, że kłamie, żeby mnie odzyskać, a wtedy już spotykałem się z tobą. Nie wiedziałem, że mam córkę. Dorosłam i chciałam się zemścić na tej, która odebrała męża mojej mamie, a mnie odebrała tatę. Zemścić się? To ja psikałam koszulę perfumami. To ja zostawiałam na nich ślady szminki. To ja podałam się za klientkę i poprosiłam Sławę o przyjazd do Irpienia. To ja zadzwoniłam na policję i zgłosiłam kontrabandę. I to ja włożyłam bieliznę do jego teczki. Po co? Żebyś wyrzuciła tatę. Kiedy zostałaś sama, postanowiłam zabrać Kiryła, żebyś zrozumiała, żeby jak to boli zawsze być samą. Jak chcę bolić. Zawdy Zawsze, buty sami. Czemu się rozmyśliłaś? Ja nie znam. Nie wiem. była Byłam na ciebie taka wściekła. Tak się cieszyłam, kiedy wsiadaliśmy do autobusu. Ale... Nagle coś mnie olśniło. Zrozumiałam, że on niczym nie zawinił. Ja zrozumiłaś. Pokochałam go przez te dwa miesiące. W końcu to mój brat. I za te dwa miesiące ja, ja polubiła Kieruja. On że mój brat. Tetiana pogodziła się ze Sławą i z czasem wybaczyła Oksanie. Z mężem nie zatrudniają już opiekunek i sami zajmują się Kiryłem. Tetiana pozwala Oksanie odwiedzać brata. Szeptunka ostrzega, że jeśli śnią wam się szczury w łóżku, to oznacza, że w waszej rodzinie jest tajemnica, która może prowadzić do nieszczęścia. Wersja polska syntezis mediatekst Laura Stępień czytał Marcin Styczeń.